Czy po wyautowaniu muszę utożsamiać się ze społecznością queerową? Myślę sobie, że właśnie, że to jakoś to pytanie też dobrze pokazuje taką polaryzację, która mam nadzieję będzie się zmniejszać. Ale no nie, to, że jest się osobą queerową, to znaczy to, że jest się osobą nieheteronormatywną, nie oznacza, że nie wiem, trzeba zostać aktywistą. Czy nie oznacza, że trzeba właśnie zapisać się do jakiegoś stowarzyszenia, do jakiejś fundacji tęczowej, czy że trzeba chodzić na paradę równości, czy że trzeba mieć tęczową flagę u siebie w pokoju. To jest po prostu całkowicie indywidualna decyzja i to, co po prostu myślę, że warto tylko jakoś wtedy, warto się też przyjrzeć temu, zadać sobie samemu pytanie, parę pytań nawet, to czy kwestia jakiegoś tego na przykład mojego, no bo aktywizm, już odsuwając aktywizm na bok, bo to jest zupełnie co innego, ale samej jakiejś takiej przynależności do tej grupy społecznej, czy kwestia poczucia braku przynależności w moim przypadku wynika z tego, że na przykład ogólnie jestem osobą, która jakoś nie potrzebuje za bardzo przynależeć do grup, bardziej ma jakieś takie małe grupki, nie wiem, małą swoją grupę, po prostu rodzinną, czy przyjaciół, czy jakichś bliskich osób. Albo no nie wiem, z jakichś jeszcze innych powodów, czy na przykład nie wynika to ze zinternalizowanej, czyli uwewnętrznionej transfobii czy homofobii, no bo to też dotyczy osób właśnie ze społeczności. Osoby queerowe nie są odporne na fobię, <laughs> tak samo jak osoby heteronormatywne. I czasami można właśnie po prostu mieć taką zinternalizowaną transfobię czy homofobię, czy bifobię, czy jakąkolwiek inną. I samemu o sobie myśleć źle ze względu na tą swoją orientację bądź tożsamość, lub siebie na przykład jeszcze akceptować, ale nie akceptować już innych przedstawicieli tej grupy. Czyli na przykład Bardzo takie tutaj medialne, prawda, w stylu, no ja jestem lesbijką, mieszkam z moją dziewczyną, no ale na ulicy to się nie obnosimy, nie? I nie rozumiem tych, co to właśnie chodzą na te parady i chcieliby chodzić za rękę po ulicy. Bardzo, bardzo właśnie często jakieś taka mityczna kuzynka z Ząbek jest cytowana w różnych mediach. No a właśnie to jest przykład homofobii zinternalizowanej po prostu, że właśnie tępimy sami, czy posługujemy się stereotypami na temat grupy, do której sami przynależymy i właśnie mamy tylko takie, i bardzo chcemy podkreślić to, że my jesteśmy inni, nie? Że my się nie utożsamiamy z tą grupą.